Co to jest ślub?
To jest coś takiego, jak dziewczyna i chłopak związują się na zawsze.
Czym?
Taką miłością, ale nie taką miłością, że człowiek całuje się miłością inną.
Chyba nie pomyliłem adresu.
Drogi chłopcze, rozmowa ze mną nie ma sensu, bo jestem zupełnie głucha.
Co z moją zupą?
Klawisz zamknął klapę.
A co mnie to obchodzi? Ma być zupa!
A ty umiesz się żegnać, dziewczynko?
Tak! Do widzenia!
U nas zawsze tak kulturalnie.
To alkohol!
No, miałam niedawno imieniny. Aśmy pochlali.
Chyba miałby jej dosyć, bo ciągle mu kazała sprzątać. Sama by się byczyła.
Coco Jumbo i do przodu. To moje hasło. Dobre, nie?
Zrobię ci kogiel, ukręcę mogiel.
To wcale nie trudne, to jest tylko powiedzieć: zrezygnowałem, już chcę inną żonę. Ale żona wtedy łatwo się obraża. Ale jego to już nie obchodzi, ma to w nosie. Po prostu jest dużo babek na świecie.
Może śliwoweczki pop zakosztuje zakupionej w sklepie legalnie.
Coco Jumbo i do przodu. To moje hasło. Dobre, nie?
Ja kieruję, kontroluję, menedżer jestem.
O Jezu, śniło mi się, że jestem na bezalkoholowym weselu.
Jak wygląda przysięga małżeńska?
Że do siebie przysięgają. Pan mówi tak: ja ciebie nigdy nie zapuszczę, bo ty jesteś piękna. I potem jest: ogłaszam was mężem i żoną. Możecie się pocałować. Ja na to nie patrzę, bo ja się trochę wstydzę. I to jest za bardzo piękne.
A co w tym jest takiego najpiękniejszego?
Ostatnia fajna chwila w ich życiu to jest, jak dotykają do siebie serca się.
A dlaczego panna młoda ma wtedy białą sukienkę?
To jest symbol dziedzictwa, że ona już nie jest niedotykania. To jest też trochę do dekoracji.
To ja raznicza, come on.
Jak ja się przewrócę albo co, to ja się za swoje przewrócę.
Coco Jumbo i do przodu. To moje hasło. Dobre, nie?
Hej! To moja królewna! Znajdź sobie własną!
No ładne cacko.
Mój syn, panowie, nadmiernie boi się swojej żony.
Ciemność, widzę ciemność.
Panowie, pijcie dalej sami.
Nic jej nigdy nie kupiłem, niczego. Raz kołnierzyk do palta.
Jestem gotowa, chłopcy. Który pierwszy?
A u nas w stodole stoi jeszcze syrenka po dziadku i trabant.
A, bo teraz jak ktoś po pijaku pojedzie, to mu samochód mają zabierać.
Zdrowie twoje w gardło moje. W tak pięknych okolicznościach przyrody.
Bo my z chłopami ze wsi wczoraj postanowili wprowadzić post antyalkoholowy. Zdecydowaliśmy, że pijemy tylko raz dziennie.
Akurat, raz dziennie.
No raz dziennie, Wala. Ale dosyta. <laughs>
Czasami to by się chciało normalnie pożyć, odsapnąć troszeczkę i ten.
Należy nam się solidna rozrywka.
<laughs> Ale z ciebie to cwaniak.
Żwirek kręci z muchomorkiem.
Chodź do ciotki, chodź do ciotki.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki całować chcę.
A to jest Pele. Pele to naprawdę równy koleś, zawsze można na nim polegać.
Pele, pomóż!
Boję się szczytowania z obawy prykania.
Panowie, pijcie dalej sami. Ja już widzę białe samochody.
Ciemność, widzę ciemność. Ciemność widzę.